Witam wszystkich serdecznie, tutaj S C T Starcraft, zapraszam Was do odcinka serii, która już dosyć dawno nie gościła na łamach mojego kanału, a mianowicie zwietrzyłem śmierdziela, tak jest, i moim przeciwnikiem będzie Artuyo tym razem. No i żeby było ciekawiej i żeby było chociaż odrobinkę pouczająco, to, to pokażemy ten mecz z mojej wspaniałej perspektywy. A skoro na początku będę budował tylko probki, absolutnie nic nie robił, to zapraszam wszystkich do odwiedzenia S C area kropka p l, zapraszam wszystkich do odwiedzania brackets kropka p l, zapraszam wszystkich do subskrybowania kanału i do komentowania i w ogóle, i w ogóle, i do wyrażania <laughs> swej radości w związku z tym, że wreszcie pojawił się jakiś śmierdziel. Tak jest. E, dobrze. Mm, P V T. Jakiego rodzaju cheesy można zobaczyć w P V T? No cóż, przede wszystkim Terranie mają taką super jednostkę, która nazywa się Marine i która w większych ilościach jest po prostu niepokonywalna, aż do momentu, kiedy ma się kolosy albo Psystormy. Um, I różne multi-baraki są bardzo popularne. Co będziemy widzieli tym razem? Hmm, no cóż, przekonamy się. Ja przede wszystkim przed chwilą, nie wiem czy wy też widzieliście, tego S C V-ka zauważyłem. On wychodził z bazy. Hmm, to interesujące. Wewnątrz bazy Terrana nie ma absolutnie nic. Widzimy tylko Command Center, nie widzimy żadnego gazu. Probek się w tym miejscu zablokował, co jest dla mnie po prostu fascynujące. Nie wiem, co, co, co Blizzard zrobił z, tym, z tymi ścieżkami, ale są źle wyliczane, definitywnie źle, ale nieważne. No i dobra, i ten probek już coś e, zauważa, już coś wietrzy. Hmm. Dobra, czyli spodziewamy się jakiegoś dziwnego zagrania. Command Center first. To jest pierwsze, co przychodzi do głowy, ale nigdzie nie widziałem w swojej bazie tego S C V-ka, który w międzyczasie, którego w międzyczasie widziałem wychodzącego, wobec czego wysłałem swojego probka, żeby wyskautował, co się dzieje. Tam widzicie w tej chwili w innej części mapy, o nie, nie, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem. W drugiej części mapy chodzi i zobaczył tę, tę S C V-kę i niestety nie dotarł tutaj um, i nie zobaczył, co tak naprawdę mnie czeka, ale zaczął atakować tę S C V-kę, zawsze to jest jakiś plus. Dobra, zacząłem budować Zelota, byłem przyblokowany troszkę późno, powinienem był Chronobusta rzucić na tego Zelota, ale mniejsza. A dlaczego Chronobusta? Bo ten Zelot nie zdąży się skończyć, zanim się Cyber skończy, a tak naprawdę główną rzeczą, którą potrzebuję do obrony, jest Stalker, a nie, um, a nie Zelot. Aczkolwiek Zelot też oczywiście jest bardzo przydatny, bo jest dosyć twardą jednostką i długo, długo wytrzyma. Widzę tutaj kolejne S C V-ki, które lecą w tę stronę. No i dobra, i co mamy? I mamy bunkier. Dobra, wycofałem trochę probek. Nie przymajkrował Marinesa, więc stracił jednostkę atakującą, więc wycofałem z powrotem <laughs> probki do, budowy, do wydobywania minerałów. Stalker jest już budowany, powinienem go chronoboostować, ale mniejsza. Bunkier skancelowany i to był moim skromnym zdaniem błąd, ale dobra. Teraz jest dopiero chronoboost na Stalkerze, jest drugi gate, e, ponieważ no, spodziewam się, że do obrony będę potrzebował jak najwięcej jednostek. Od razu powinienem zacząć Stalkera budować, tak jest. Mam surowce, więc zdecydowałem się budować e, kolejnego gate'a i znowu jest próba budowy bunkra. Ten Zelot naprawdę bardzo dużo obrażeń tankuje i niszczy kolejne S C V-ki. Bardzo dużo tych S C V jest niszczonych. Zelot w tej chwili ma siedemnaście H P-ków, ale Stalker sobie z dwoma Marinesami powinien dać radę. Ja chcę troszkę chociaż zregenerować tarcz na tym Zelocie i spójrzcie, do dziesięciu, dwunastu udało się zregenerować. Ten Zelot w końcu zginie, ale mam nadzieję, że i tak swoje, e, swoje zrobi. Nie zwu-, nie spojrzałem, ile miał zabitych, ale na pewno miał ich trochę. I dalsza próba budowy kolejnego, znaczy dalsza próba budowy tego bunkra. Tutaj majkruję tym Stalkerem, żeby go przypadkiem nie stracić. W tym momencie kolejne Marinesy są już y, zabijane. Mam trzeciego Stalkera, jeszcze jeden Stalker w drodze, e, kolejny gate w drodze, Warp Gate tak naprawdę już jest trzy czwartych gotowy, jest cancel na bunkrze i w tym momencie cheese się załamuje i mamy G G. Uff, dobra. E, tu jakiś S C V Train chyba jeszcze był w planie, teraz przełączam, bo nie widziałem tego replaya wcześniej i to były tylko dwa baraki, no to jest dosyć ciekawe, mógłby jeszcze z jednego baraka się popróbować, ale okej. A ja chciałem przechodzić w Forgate'a i kończyć ten mecz, bo wiedziałem, że on absolutnie nic nie będzie miał w bazie. Mm. Dobra, no to to by było na tyle, panie i panowie. Mamy rewitalizację serii śmierdzielowatej. Myślę, że jeszcze jeden, dwa, może trzy mi się uda dzisiaj nagrać i będą konsekwentnie wrzucane na e, YouTube'a przez kilka kolejnych dni. Dzięki za uwagę, pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów i do następnego casta.